Losowy model z mojej kolekcji. Film pierwszy. Może tu, może tu, może tu, może tu. Co by wam tu pokazać? Dobra. Może tu. Camaro Aerox Z z filmowej serii Hot Wheels. Moja prywatna ocena kastu. A myślę, że takie siedem na dziesięć można dać. Proporcje trochę zaburzone, oldschoolowe opony. Charakterystyczne dla, tamtych, dla tamtego okresu. To, to akurat model wypuszczony, już wam mówię, w trzynastym roku. No to tak jeszcze bym powiedział bardziej na starszy typ stosowany, na starszy typ wzorowany oczywiście. Spora szczegółowość. Minus za brak T-topów, odlew skrzeli, fajnie rozwiązane światła przednie, duża szczegółowość świateł tylnych. Czy będzie widoczna tutaj płyta? Nie będzie bazy widocznej. No niestety nie otwieram. <laughs> Myślę, że się nie pogniewacie. Yy, duży sentyment do tego samochodu, z uwagi na to, że sąsiad miał takiego, będąc dzieciakiem. Nie mogłem po prostu oderwać oczu.